Nostradamus. The name alone is inextricably linked with visions of the end of the world, of Armageddon.
Nostradamus, już samo nazwisko kojarzy się niezmiennie z wizją końca świata.
He foresaw the destinies of continents, nations and peoples.
Przewidział losy kontynentów, krajów i narodów.
Events seemed to be played out according to a script that Nostradamus alone had prophesied.
Historia przyniosła wydarzenia jakby wyjęte z jego autorskiego scenariusza.
From a time long before the Industrial Revolution, Nostradamus foresaw the most hideous weapons of the twentieth century and the coming of the most infamous tyrants the world has ever known.
Na długo przed rewolucją przemysłową Nostradamus przepowiedział najokrutniejszą broń dwudziestego wieku i nastanie najpotworniejszych tyranów w dziejach świata.
He predicted the Great Fire of London, the rise of Napoleon, and most ominously of all, the advent of the man he was to call Hister.
Przewidział wielki pożar Londynu, dojście Napoleona do władzy oraz, co szczególnie złowieszcze, pojawienie się człowieka, który nazywał Histerem.
But who was Nostradamus? How was he able to predict with such startling accuracy?
Kim był Nostradamus? Skąd ta zdumiewająca trafność jego proroctw?
Nostradamus was born Michel de Nostredame in the town of Saint-Rémy in Provence on Thursday the fourteenth of December, fifteen oh three.
Nostradamus przyszedł na świat jako Michel de Nostredame w miasteczku Saint-Rémy w Prowansji w czwartek czternastego grudnia tysiąc pięćset trzeciego roku.
He was the son of a comfortably well-off French notary whose Jewish family had converted to Christianity.
Był synem zamożnego notariusza z żydowskiej rodziny, która przeszła na wiarę chrześcijańską.
The young Michel was taken under the wing of his maternal grandfather, Jean de Saint-Rémy.
Młody Michel wychowywał się pod opieką dziadka ze strony matki, Jeana de Saint-Rémy.
He was a physician and astrologer who personally oversaw his grandson's education.
Był on lekarzem i astrologiem i osobiście doglądał edukacji wnuka.
Michel learned mathematics and languages, including Greek, Latin, and Hebrew.
Michel uczył się matematyki i języków, w tym greki, łaciny i hebrajskiego.
He was consumed by a passion for art and literature, but he was also taught how to gather and prepare herbs for use in medicine, ointments, and potions.
Jego pasją była sztuka i literatura, ale również uczono go, jak zbierać i preparować zioła do sporządzania medykamentów, maści i eliksirów.
One event which would shape the young man's life forever was the introduction at an early age to the use of the astrolabe, a device for predicting the alignment of the planets in relation to the practice of astrology.
Zdarzeniem, które nadało kierunek całemu życiu młodzieńca, było wczesne zetknięcie się z astrolabium, przyrządem do wyznaczania położenia planet na użytek praktyk astrologicznych.
During the sixteenth century, astrology and astronomy were still considered to be interchangeable disciplines.
W szesnastym wieku astrologię i astronomię wciąż traktowano zamiennie.
Even the practice of medicine was still heavily influenced by the popular belief in magic.
Nawet praktyki medyczne pozostawały pod dużym wpływem powszechnej wiary w magię.
Doctors at the time, and to some extent other healers too, relied for their diagnosis partly on analysis of the urine and partly on astrology.
Peter Lemaissier, pisarz, znawca Nostradamusa. W tamtych czasach lekarze i znachorzy stawiali diagnozy częściowo na podstawie analizy moczu, częściowo za pomocą astrologii.
So there was already an astrological aspect in his makeup. Uh, also at the time were being produced a whole lot of almanacs, annual almanacs, predicting especially the weather, but military and political events too.
Nostradamus już jako lekarz miał więc do czynienia z astrologią. Popularne były za jego życia almanachy z przepowiedniami głównie pogody, ale również wydarzeń militarnych i politycznych.
Especially the weather, because this was the beginning of Europe's little ice age, and the winters were getting freezing and the summers were getting sodden, the crops wouldn't grow, peasants were dying in their tens of thousands, and flooding into the towns where they promptly caught the plague.
Pogoda odgrywała szczególną rolę, gdyż był to początek tak zwanej małej epoki lodowcowej w Europie, z mroźnymi zimami i letnią spiekotą. Zboże nie rosło, chłopi masowo umierali. Ludzie ciągnęli do miast, gdzie prawdopodobnie padali ofiarą zarazy.
There was pestilence, there was war, there was starvation.
A zatem epidemie, wojny i głód, jeźdźcy apokalipsy w komplecie.
Uh, and in fact, you had the four horses of the apocalypse, so everybody naturally believed that the end of the world was coming, so it was a good prophetic time.
Szerzyła się wiara, że bliski jest koniec świata. Był to więc świetny czas na proroctwa.
This meeting between The mystic and the scientific was to shape the young man's destiny, and it was in pursuit of greater knowledge that he set off to join the University of Avignon.
I właśnie zderzenie mistycyzmu z materią naukową miało ukształtować los młodego człowieka, który pragnąc pogłębić wiedzę, wyruszył na studia do Awinionu.
During his year at the University of Avignon, it was said that he was by far the cleverest student there.
Przez rok nauki na tamtejszym uniwersytecie wyrobił sobie markę najzdolniejszego studenta.
Almost a hundred years before Galileo, he confounded his fellow students with his insistence that the world was round, at a time when not even the most advanced minds had begun to grasp their way towards such a radical conclusion.
Prawie na sto lat przed Galileuszem zdumiewał swoich kolegów niezachwianym sądem, że Ziemia jest okrągła. W czasie, gdy nawet w najtęższych umysłach nie kiełkował jeszcze zalążek tak radykalnej wizji.
Needless to say, such a gifted student was to sail through university and soon qualified in medicine.
Dzięki takim uzdolnieniom studia poszły mu jak z płatka i w niedługim czasie ukończył je z dyplomem lekarza.
His qualification was to prove a timely one.
Jak się miało okazać, w samą porę.
No sooner had he left university than a plague epidemic broke out in the town, and the young Nostradamus was pitched straight into practice among the stricken plague victims.
Zaledwie bowiem opuścił mury uczelni, w mieście wybuchła epidemia i młody Nostradamus zaangażował się bez reszty w ratowanie dotkniętych zarazą.
He worked hard among the infected, and through his courage and depth of learning, he was able to save many lives.
Jego ofiarna praca wśród chorych, poparta hartem ducha i głęboką wiedzą, pozwoliła ocalić niejedno życie.
Even then, his fame appears to have spread, and word of his remarkable potions concocted from his own formulae began also to spread.
Jak się wydaje, już wówczas zyskał sławę. Zaczęto przekazywać z ust do ust wieści o jego niezwykłych eliksirach według własnej receptury.
As the plague subsided, Michel returned to the University of Avignon to further his studies in science and astrology.
Gdy epidemia wygasła, Michel powrócił na Uniwersytet Awinioński do studiów z zakresu nauk ścisłych i astrologii.
But university life did not suit him.
Jednak życie uniwersyteckie nie satysfakcjonowało go.
He was unable to reconcile his own with the narrow-minded world of academia.
Jego świat wybiegał poza ciasne ramy świata akademickiego.
In frustration, he took to the road and became a traveling physician.
Zniechęcony wyruszył w drogę jako wędrowny lekarz. Wędrówka miała stać się stałym elementem jego życia.
The open road was to become a familiar companion throughout his life. For two years, Nostradamus traveled through Languedoc and Provence, ministering to the high and low-born alike.
Przez dwa lata Nostradamus przemierzał Langwedocję i Prowansję, lecząc wysoko i nisko urodzonych.
He filled in the long spaces of solitude in his journeys by studying a wide range of literature.
Długotrwałe okresy samotności w podróży wypełniał sobie lekturą i tak po raz pierwszy sięgnął po rozmaite prace z dziedziny okultyzmu.
Most significantly, his reading for the first time included various occult works. In fifteen thirty-three, Nostradamus finally settled down.
W roku tysiąc pięćset trzydziestym trzecim Nostradamus wreszcie zapuścił korzenie.
He met and married his first wife in the town of Agon.
Poznał i poślubił swą pierwszą żonę w mieście Agen.
Tragedy was soon to follow in his footsteps.
Ale wkrótce czekał go dramat.
That same plague which he had successfully fought against now claimed the lives of his wife and two small children.
Zaraza, którą wcześniej tak skutecznie zwalczał, zabrała mu teraz i żonę, i dwójkę małych dzieci.
Heartbroken, he returned to a life on the open road.
Zdruzgotany powrócił do życia wędrownego.
With respect to Nostradamus' early life, there are one or two things that we can say with reasonable certainty.
Doktor Leprince, Uniwersytet Birmingham.
For example, we know that he studied uh, both medicine and philosophy.
Jeśli chodzi o młodzieńcze lata Nostradamusa, jest parę faktów, co do których mamy dużą dozę pewności.
Secondly, we know that he had remarkable skills as a physician.
Wiemy na przykład, że studiował zarówno medycynę, jak i filozofię, że znakomicie sprawdzał się jako lekarz, podróżując od wioski do wioski i udzielając pomocy ofiarom epidemii.
These are well celebrated um, in his journeys um, around the countryside, trying to attend to um, victims of the plague.
We also know that he invented his own medicines, that he had quite an interest in things like perfumery and so on.
Wiemy też, że robił leki wedle własnych receptur i wykazywał spore zainteresowanie pachnidłami.
All of these things he was notable for.
Z drugiej strony niektóre aspekty jego wcześniejszych lat pozostają niewyjaśnione, a zdania co do istotnych szczegółów tego okresu są podzielone.
On the other hand, there are several aspects of his early life, particularly his youth, which remain obscure. And the commentators disagree on significant details of this period. For example, the commentators claim that both of his grandfathers were notable physicians and astrologers, whereas others claim a much humbler origin for him, one claiming that uh, his uh, paternal grandfather was in fact a grain dealer.
I na przykład niektórzy twierdzą, że jego obydwaj dziadkowie byli wybitnymi lekarzami i astrologami, podczas gdy inni przypisują mu znacznie skromniejsze pochodzenie. Ktoś dowodził, że dziadek ze strony ojca handlował zbożem. Wypada więc chyba uznać, że wczesne lata Nostradamusa są osnute mgiełką tajemnicy, co jedynie podnosi atrakcyjność jego wizerunku.
So I think it's fair to say that the early life of Nostradamus is shrouded in considerable mystery, but that only contributes to his reputation.
Przez następnych osiem lat Michel de Nostredame krążył między Francją a Włochami.
Michel de Nostredame spent the next eight years traveling between France and Italy.
Właśnie z tamtego okresu datuje się pierwsze z jego niezwykłych proroctw.
It was at this period that the first of his extraordinary predictions was made. Encountering a group of friars on the road, Nostradamus dismounted from his mule and knelt before one of them.
Napotkawszy na drodze grupkę zakonników, Nostradamus zsiadł z muła i padł na kolana przed jednym z nich.
The man Michel had knelt before was of low birth, a former swineherd, but ten years after the death of Nostradamus, this lowly friar was to become Pope Sixtus the Fifth.
Człowiek, przed którym klęknął Michel, był nisko urodzony, wcześniej pasał świnie. Ale dziesięć lat po śmierci Nostradamusa ów szary zakonnik miał zostać papieżem Sykstusem piątym.
Michel's gift of second sight had begun to manifest itself.
Tak się ujawnił u Michela dar jasnowidzenia.
During fifteen forty-four, he again plunged himself into work amongst the plague-stricken in Marseille.
W roku tysiąc pięćset czterdziestym czwartym Nostradamus znów zaangażował się w pracę wśród ofiar zarazy w Marsylii, a dwa lata później w Aix-en-Provence.
Two years later, he did the same in Aix-en-Provence. Then there was an outbreak of whooping cough in Lyon.
Wkrótce potem wybuchła epidemia dyfterytu w Lyonie.
At a time when medical knowledge was still in its infancy, Nostradamus's hygienic methods were indeed visionary.
W czasach, gdy wiedza medyczna była jeszcze w powijakach, metody Nostradamusa z zakresu higieny były doprawdy wizjonerskie.
His successful insistence on such basics as fresh air and boiled water won for him gratitude and an even greater reputation.
Z powodzeniem zalecał świeże powietrze i przygotowaną wodę, co zjednało mu powszechną sympatię i przysporzyło jeszcze większej sławy.
The grateful citizens of Lyon rewarded his efforts with a bag of gold.
Wdzięczni obywatele Lyonu wynagrodzili jego starania workiem złota. On zaś rozporządził nim w typowy dla siebie sposób, rozdając biednym.
It is typical of Nostradamus that he distributed it among the poor. Perhaps his gift of second sight meant he had foreseen the moment when the city fathers of Aix-en-Provence would offer him a life pension, which he gratefully accepted.
Być może dzięki darowi jasnowidzenia przewidział, że w przyszłości ojcowie miasta Aix-en-Provence zaoferują mu dożywotnią rentę, którą przyjmie z wdzięcznością.
In fifteen forty-seven, he settled in Salon de Cros and married for the second time.
W roku tysiąc pięćset czterdziestym siódmym osiadł w Salon de Cros i po raz drugi się ożenił, tym razem z zamożną wdową.
His new bride was a wealthy widow. Although he continued to work as a physician, he was now able to return to other, more arcane studies.
Choć nie zaprzestał praktyki lekarskiej, mógł teraz wrócić do innych, bardziej ezoterycznych studiów.
Michel de Nostredame's first published work was a book of diverse recipes for such things as preserves, cosmetics, and love potions.
Pierwszą publikacją autorstwa Michela de Nostredame był zbiór przepisów na różne przetwory, kosmetyki i eliksiry miłości. Jest wśród nich także jeden przepisany pewnemu biskupowi.
He also recorded a potion which he had once prescribed for a certain bishop.
This potion restores youth to a man and banishes melancholia and timidity, replacing them with boldness and gladness.
Eliksir ten przywraca mężczyźnie młodość, a odpędza melancholię i nieśmiałość, zastępując je odwagą i zadowoleniem.
If a man's beard is turning grey, it retards that aging process.
Jeśli mężczyźnie zaczyna siwieć broda, opóźnia proces starzenia.
It also prevents headaches and constipation, and multiplies his sperm to such an extent that a man may enjoy marital pleasures as frequently as he desires without impairing his health.
Zarazem zapobiega bólom głowy i zaparciom oraz pomnaża nasienie do tego stopnia, że mężczyzna może zaznawać małżeńskich rozkoszy tak często, jak ma ochotę, bez uszczerbku dla zdrowia.
<laughs>
Although his own beard was now beginning to turn grey, Michel de Nostredame was about to reach his prime.
Choć i jemu samemu zaczynała siwieć broda, życie Michela de Nostredame wkraczało w pełnię rozkwitu.
The classical scholar Jean-Ames de Chavigny was so impressed by the wise physician that he became his student.
Specjalizujący się w naukach klasycznych, Jeanem de Chavigny był pod takim wrażeniem mądrego doktora, że został jego uczniem.
In his Life of Nostradamus, de Chavigny describes the man he knew.
W swojej pracy Życie Nostradamusa de Chavigny opisuje go takim, jakim go znał.
He was of little less than middle height, robust, cheerful and vigorous.
Był on nieco mniej niż średniego wzrostu, krzepki, pogodny i energiczny.
His brow was high and the nose straight, the grey eyes gentle, though in wrath they would flame.
Czoło miał wysokie i odsłonięte, nos prosty, szare oczy o łagodnym wyrazie, choć w gniewie płonęły.
A severe and laughing face, so that one saw, allied with the severity, a great humanity.
Twarz surowa, lecz uśmiechnięta. Widać było, że surowość idzie w parze z głębokim człowieczeństwem.
His cheeks were ruddy, even into extreme age.
Aż do późnych lat policzki miał rumiane, brodę długą i gęstą, zdrowie dobre i wszystkie zmysły sprawne.
His beard was long and thick. His health was good, and all his senses alert. As for his mind, it grasped and understood easily all he wished.
Co do umysłu, chwytał i pojmował z łatwością wszystko, co tylko chciał.
It was during this period that Michel de Nostredame immersed himself in a rare book he had acquired on his travels.
To w tym okresie Michel de Nostredame zagłębił się w lekturę rzadkiej książki, którą nabył podczas swych podróży.
Titled De Mysteriis Aegyptorum, the book inspired him to experiment with the occult.
Nosiła tytuł De Mysteriis Aegyptorum i zainspirowała go do zajęcia się wiedzą tajemną.
Encouraged by his success, he began to record his visions.
Zachęcony sukcesem zaczął spisywać swoje wizje.
The resulting work, the first part of which became known as the Centuries, took four years to compile.
Tak w ciągu czterech lat powstała praca, której pierwsza część jest znana pod tytułem Centuria.
It was published on the fourth of May, fifteen fifty-five, under the now familiar Latinized version of his name, Nostradamus.
Ukazała się ona czwartego maja tysiąc pięćset pięćdziesiątego piątego roku pod znaną dzisiaj zlatynizowaną formą jego nazwiska Nostradamus.
De Chavigny tried to describe his tutor's feelings at the time and the extraordinary public reaction to his work.
De Chavigny podjął próbę opisania stanu emocjonalnego swego nauczyciela w tamtym okresie oraz nadzwyczajnego rezonansu jego dzieła.
Foreseeing the signal mutations and changes that should come throughout Europe, and even the bloody civil wars and pernicious troubles of his kingdom of France, which inexorably drew near, full of enthusiasm and, as it were, wrapped in a new madness, he set to write his Centuries.
Przewidując znamienne przeobrażenia i zmiany, jakie obejmą Europę, a nawet krwawe wojny domowe i zgubne w skutkach konflikty nadciągające nieubłaganie ku Królestwu Francji, pełen zapału i jak gdyby opętany nowym szaleństwem, przystąpił do pisania centuriów.
He kept them a long time, without wishing to publish them, believing that their controversial nature would undoubtedly attract derisive criticism and abusive attack,
Przez dłuższy czas nie zamierzał ich publikować, sądząc, że ich kontrowersyjny charakter niechybnie wywoła drwiącą krytykę i obraźliwe ataki, co istotnie nastąpiło.
as indeed happened. In the end, swayed by the desire that he had to be useful to the public, he published them, and immediately they became the talk of France and of the rest of Western Europe.
Wydał je w końcu powodowany pragnieniem przysłużenia się dobru ogółu. Z miejsca stały się tematem numer jeden we Francji i całej Europie Zachodniej.
Nostradamus's prophecies would eventually be contained in ten separate works.
Przepowiednie Nostradamusa zostaną ostatecznie zawarte w dziesięciu osobnych dziełach.
Each of these volumes contained a hundred separate quatrains, or four-line verses.
Każdy tom składał się z setki odrębnych czterowierszy.
These predictions were written in verse, and in order to avoid religious persecution, which was still prevalent at the time, the verses were deliberately obscure to the point of being cryptic.
Proroctwa te spisane zostały wierszem i w celu uniknięcia prześladowań religijnych, wciąż częstych w tamtym okresie, celowo zagmatwane, miejscami wręcz zaszyfrowane.
For example, he used different languages and employed clever word puns, and for added protection, the events he forecast were never listed in chronological order.
I tak na przykład autor posłużył się różnymi językami i sprytną grą słów, a dodatkowo asekurował tym, że przepowiadane zdarzenia nie pojawiały się nigdy w porządku chronologicznym.
In the preface to his first work, dedicated to his son Caesar, Nostradamus suggested his own reasons for writing in this way.
W przedmowie do tego pierwszego dzieła, dedykowanego synowi Cezarowi, Nostradamus zasugerował własne motywy takiego kamuflażu.
Regarding these prophecies, I thought to withhold my tongue from the vulgar and my pen from paper.
Co do moich proroctw, chciałem powstrzymać język od mowy pospólstwa, a pióro od pisania.
But then, later on, I thought I would, for the common good, describe the most important of the revolutionary changes I foresee.
Lecz pomyślałem później, że dla wspólnego dobra opiszę najistotniejsze z rewolucyjnych zmian, jakie przewiduję.
So that as not to upset my present readers, I would do this
By jednak nie przygnębić czytelników, uczynię to w zawoalowany sposób, raczej w zdaniach zawiłych i pokrętnych, niż wieszczących wprost.
in a cloudy manner, abstruse and twisted sentences, rather than plainly prophetical.
Nostradamus used every method at his disposal to make predictions.
Przepowiadając przyszłość, Nostradamus sięgał po wszelkie dostępne mu metody, między innymi z zakresu alchemii, po wzory matematyczne i tabele astrologiczne.
These included the use of alchemy, mathematical predictions, and astrological tables. His wide knowledge and great mathematical ability enabled him to make use of these complicated references.
Jego rozległa wiedza i duże uzdolnienia matematyczne dawały mu łatwo podarunek króla.
Safely stored. No more will I about,
Nie zrobię już nic więcej, bo odejdę do Boga.
for I will have gone to God. By my close relations, friends, and brothers, I shall be found dead, near my bed and the bench.
Bliscy krewni, przyjaciele i bracia znajdą mnie martwego przy łożu i ławie.
He was buried in Provence, within the wall of the church of the Cordeliers, near the altar of Saint Martha.
Został pochowany w Prowansji w murach kościoła Kordelierów w pobliżu ołtarza świętej Marty. Na jego nagrobku wyryto napis: Tu spoczywają szczątki Michela Nostradamusa, którego nieledwie boskie pióro, poważane przez wszystkich, było godne tego, by pod wpływem gwiazd pisać o mających na całym świecie nastąpić wydarzeniach.
His headstone was engraved, "Here lie the bones of the most illustrious Michel Nostradamus, the only one, in judgment of all mortals, worthy to write with a pen most divine, under the influence of the stars of events to come in the whole world.
Niech potomność nie zakłóca jego spokoju.
Posterity disturb not his repose."